Zobaczyć. Skrzeciczki. Co one tu znowu wymyśliły, Tosia?
Ej, wiem, co oni wymyśliły. Były sobie
Ja cię.
z tego kulki i... Um.
Brały kredkę, tu ją tak strugały i wylatywały
A czy to moją?
czekoladowe. Nie, pewnie swoje mieli. Zobacz, jakie cwaniaki dzisiaj.
Ale to nas moje.
Tak, no, tarka nasza. Trzeba spróbować, czy to są prawdziwe czekoladowe kuleczki. Pokaż, mama zje też.
Mm.
No, czekoladowa. To siak to.
Moje! Strugały.
Nie. To są ich.
Mają takie same ze mną.
Mhm. Mm. Myślisz, że tak można? Że będziemy strugać kredki i będą wylatywać nam czekoladki?
Nie.
Pewnie, że nie. To tylko chyba tak... Chyba tylko tak skrzaty umieją.
No właśnie.
Tata! Chodź zobacz, matko. Musisz pogryźć.
Mhm.
No, powiem ci, Tosiarza.
Lubię wszystkich kolorów.
Może niekoniecznie od rana, co? Najpierw śniadanko, a później spróbujemy. Dobrze? Mhm.
Ja już widzę.
Nie, to jest odwrotność. To jest dwadzieścia jeden. Jeszcze nie ten dzień. My szukamy jeden i dwa.
Widzisz?
No muszę ci powiedzieć. O tak, widzę. <laughs> Tak, brawo. <laughs> Tak samo zauważamy.
Trzymaj.
Trzymam. Oj, zobacz, stoliczek z pysznymi napojami. Tu babeczki są, chyba jakieś ciasteczka i takie yy, czekolady na gorąco z bitą śmietaną. Wow.
O.
Kto to tutaj podjadł tego cukierunka, co? O, na zdrówko. To co, układasz tatulem, czy sama myślisz, dasz radę? Spróbuj sama. Tata przyjdzie, tylko zaskoczysz. No już mamy ładną kolekcję tutaj na naszej planszy tych Otworzymy. Proszę bardzo. Musisz tu spojrzeć chyba na ten obrazeczek, to tak jak to jest. Mhm.
To tu?
Mhm. Super.
Ale to najwyższe jest.
Mhm. Tak, dobrze mówisz, tak ma być.
Ale oni narobili. I jeszcze pomarańczowy zjem i tyle.
<laughs> Dobrze.
Czekolada.
No, gorąca czekolada. Mmm, najpyszniejsza. Mamka musi wziąć żelazo.
Gorąca czekolada. Gorąca czekolada. Ta, ta, ta. Gorąca czekolada. Ta. Bi, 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 bi. To będzie może ta zaduleczka.
To jest bita śmietana. Mhm. Pięknie, czy ty to sama złożyłaś?
I to są dodatki.
To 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 mam. To ja mamusia chowa do takiej malutkiej. Ja cię tata nie uwierzy. Musisz mocniej bić. Pomóc? Czy dasz radę? Jakie kuleczki i granole?
Nie, same kuleczki.
Dobrze.
<laughs>
Tata! Proszę, kochanie.
Proszę. Przyszedł nasz kochany sąsiad i porwał mi dziecko. Mhm. Bra w piżamie. Założyłam jej tylko kurtkę. Wziąłem na ręce i pobiegł. Mówi, że Mikołaj tam był. Czeka na nią. Świetnego mamy tego sąsiada. Młody, ale uwielbia Tosia, Tosia jego, więc super. E, no i co? A my, mężu, działamy. Ścielimy tu łóżko. Ja już Tosi pokój ogarnęłam, bo musimy się spakować. Spakować paczki. Co jeszcze?
No.
I parę innych rzeczy, więc działamy, moi drodzy, działamy. O! Dwa prania. Dwa prania leżą. Sterta już taka, że, że mi słabo. Nie mam wyjścia. Nie mam wyjścia. Kto to zrobi? Tylko ja. Tośka wróciła od sąsiada z pełną torbą słodyczy. Wojtek, jak to widzi, już się tak śmiejemy i mówimy, jak będziesz mieć dziecko, to będziemy łyżkami cukrem go karmić. Zobaczysz. Za każdym razem się tak śmieję do niego, bo on co przychodzi, to ma dla niej, wiecie. A teraz jakieś jajeczko, jakiegoś batoniczka. A teraz, no bo Mikołaj, bo Mikołaj. Na szczęście my to chowamy, na szczęście Tosia też nie lubi za tak za dużo słodyczy, ona zje kawałek i potem spokojnie przez parę dni może nie jeść, na szczęście, więc...
Trzydziestowie, to
A, ten...
Ale...
ten wysoki.
Proszę bardzo, jak to fajnie jest, kiedy mężczyźni robią mi śniadania.
Jak to fajnie mieć takiego sąsiada, który się czuje u nas jak w domu i tak się zakumplowaliśmy.
Czasami. A, czasami się zdarzy. Czasami się zdarzy tak właśnie. Poczekamy tylko jak, jak będzie zrobione z jednej strony i będzie też oderwanie takie.
No widzisz, bo to nie ma... Chcesz... Napij się, jak chcesz.
Ale my sto osiem mamy lepsze. My sto osiem sobie poradzimy. Same słodkości, to nie?
Na pewno.
No właśnie.
Mhm. Ale wszystko w granicach rozsądku.
Troszkę lepiej? To już nie jemy, dobra? Koniec coś. No co tościki? Tościki i kawkę. To ja zrobię kawkę.
O.
Niech będzie. Sąsiad się napije.
Pewnie, że się napije. Czemu miał się nie napić?
To robimy trzy kawy.
Nie no pani, to chyba opowiadasz wszystkim, jakich ty masz sąsiadów, co?
Nie.
Nie?
Tak. Jest jeden taki wyjątkowy Grinch.
Oczekujesz tego?
Tylko najlepsze jest to, że jesteś w pół ubrany.
Chyba gdzieś spodnie zgubiłem od piżamy.
Grinch ci uciekł. Grinch ci zabrał jak coś. Prawda to się?
Woda.
Kawka jest.
Mega. To też. Za dwie stówy. I to masz takiego zwykłego
Tosia dostała wczoraj przepiękną <clears throat> malowankę Gabi z zagadkami.
No ale Asus jest dobrą marką, nie? Zawsze, zawsze jak grałem czy coś, no to zawsze y, Asus właśnie miałem albo płytę Asusa, y, tego Rampage'a, albo ten, bo to było mocne.
I od rana działa. Tak, mamusiu, pomożesz mi, o co tu chodzi? I pięknie sobie koloruje i pracuje.
Na przykład tak jakby podzespoły.
Ja mam dziecka. Kawa wypita?
Tak jest.
Ja jeszcze muszę wypić. No i co? I do roboty.
Do pracy, rodacy.
No już. Dzisiaj otwieramy cztery okienka z Antosią, bo zapomnieliśmy i wczoraj otworzyć. Dzisiaj wyjeżdżamy, więc dzisiaj jedenastkę.
O! Naklejki!
No chyba to jest najlepsze, co mogło być. Nasza Antośka tak uwielbia naklejki, chyba każde dziecko uwielbia naklejeczki.
O!
Więc proszę bardzo, naklejki.
I teraz mogę to?
Dwie jedynki to jest jedenaście, tak.
Jedenaście. To tutaj?
Tak.
Mm.
Co to może być? To jest chyba jakiś ołówek, albo pisak, albo coś długiego, cienkiego. Co to może być?
Możesz otworzyć? Ja się dodziewię. Ej, wiem, co to może być. Wiem, co to może być. Wiem, co to może być. Wiem, wiem, wiem. Wiem, wiem.
Ołówek!
Ołówek duki
Drugi ołówek, czyli będziemy musieli zatemperować.
temperować.
Pięknie! Teraz szukamy dwanaście, bo jutro też nas nie ma.
Gdzie, gdzie?
No szukaj, jeden i dwa, to jest dwanaście. Tak, tu jak były dwie jedynki, to teraz jedynka i dwójka koło siebie. Nie, to nie jest dwójeczka.
Dwa, dwa i dwa.
Nie, jeden oraz dwa.
A jeden u nas.
No, szukaj, szukaj.
Widzisz?
Ja widzę.
Tu.
Brawo!
Zniżyć, zniżyć. Zniżyć, zniżyć.
Pokaż, pomogę ci? Czy sama?
Sama.
Ach, dorwij się do tego.
A.
Pokaż, pokaż.
O, ja już, ja już, ja już, ja.
O. Dobrze, dobrze, dobrze. O, co to?
Karteczki. Kolejne karteczki do zapisywania, tak?
Mhm.
A gdzie masz swoje karteczki, bo chcę je zabrać do Wrocławia?
Nie wiem.
A tu.
I co, ale może trzynaście zostawimy na niedzielę, jak wrócimy? Żeby też, żebyśmy też coś zrobili?
Mm.
Będzie mieć Lego City na niedzielę. Spokojnie ich otwiera.
No dobra, Lego Friends.
A, przepraszam, Lego Friends.
Zobacz co... Co...
Wow!
No, kochanie, i szukamy teraz jeden oraz trzy koło siebie. To jest trzynaście.
Ty już widzisz?
Tak. Jak wygląda trzy? Takie dwa niepełne brzuszki.
Chyba.
Brawo!
A tutaj się otwiera.
Mhm.
To za duża, duża, duża. To chyba pewnie być. Tata, już ja, ja, ja.
Dobra, dobra, dobra. Ja chciałem ci tak tylko poluzować.
Oj, oj.
<laughs> Oj, oj, nic się nie stało. No.
E.
Od tego jest kalendarz, żeby urywać to wszystko.
Aha. Co to jest? Karteczki.
Karteczki, ile ty masz karteczek? Pięknie. No to mamy. Kolejne dopiero otwieramy w poniedziałek, tak?
Poniedziałek, no.
Dobra, cieszysz się?
A gdzie jest? No,
Mhm. Już nas nie słyszy. Ważne, że ma. Ach, to dzieciństwo.
Jesteśmy na stacji benzynowej. Słuchajcie, totalnie szaro, szalony dzień. W, film, w firmie byliśmy od momentu, kiedy zjedliśmy śniadanie, czyli to była jakaś dziewiąta trzydzieści, dziesiąta może? I wyszliśmy z firmy o godzinie szesnastej. Było tyle paczek, tyle do pakowania wszystkiego. Potem dopiero my się pakowaliśmy do Wrocławia, czy wykąpa, wykąpałam się ja, Wojtek, spakowaliśmy, wiecie, prezenty, biegaliśmy po domu szukając różnych rzeczy, coś tam jeszcze dopakowywałam, to Tosia coś mówiła, że chce zabrać, to kompletnie, już nie chce mi się nawet o tym opowiadać, bo to był jeden wielki chaos. Od momentu, kiedy weszliśmy do firmy, jeszcze nagrywaliśmy, w firmie robiliśmy różne rzeczy, jeszcze storki nagrywaliśmy z rzeczami, które zostały, z kobiecego, z dziecięcego. Mm, Ja jeszcze wstawiałam reklamę na Instagram.
Mm, powiem, jeszcze mi się iPhone zaciął. Słuchajcie, tak byłam zła na tego iPhone'a, że w, powiedziałam, w, nie, jadę po nowego iPhone'a w poniedziałek do sklepu. Choćby się paliło, waliło, choćbym, o, nie wiem, o której tam pojechała. Nie wiem jeszcze, jakie będzie mieć plan na poniedziałek, ale jadę po nowy telefon i tyle, i kropka. Tosia już śpi, jesteśmy na stacji benzynowej, Tosia już śpi, odkąd po prostu wsadziliśmy ją w fotelik, była cała, naprawdę była tak grzeczna, to jest tak kochane dziecko. Jak tylko wie, że mamusia z tatusiem pracują i Tosiu pobaw się, to ona się bawi godzinami w pokoju. Tylko przychodzi, jak coś nie może otworzyć, czegoś nie może odlepić, albo pyta się mamusia, jak to zrobić, to tylko wtedy, a tak naprawdę nie mamy dziecka. Teraz Wojtek zatankował, kupiliśmy kawę. A ty nie? Ale ty masz bardzo zdrowo. No to ja mam kawkę, muszę tu gdzieś to na, tam. No, więc ruszamy do Wrocławia. Plan był taki, żeby Tosia specjalnie nie szła do przedszkola, żebyśmy o pierwszej wyjechali sobie naj, najpóźniej spokojnie do Wrocka.
Najpóźniej opiec.
Jeszcze mieliśmy po drodze do sklepu zajechać, bo mieliśmy kupić prezent dla Jarka, bo Jarek ma urodziny zaraz chwilę przed świętami. Jedziemy bez prezentu. Jest godzina siedemnasta zero pięć i dopiero ruszamy na Wrocław. A przed nami jakieś ile? trzy czternaście tylko?
Bardzo szybko właśnie, dziwnym trafem, ale cieszę się.
O matko, jakoś szybciutko. No dobra, słuchajcie, pokazuję, że będziemy dwudziesta dwadzieścia. No, byłoby super, chyba że ty na Łodzi <laughs> zaznaczysz.
Jak w Łodzi.
Kończę, moi drodzy, bo ciemno będzie i nie będzie dobrego, dobrej jakości nagrania. Yy, do zobaczenia w, we Wrocławiu.
Super.
I, i pamiętam, jak wygląda pokój. Inaczej.
Jesteśmy, ale pięknie mają przystrojone osiedle.
No,
Tutaj już bardzo wiele domków się ubrało.
no wiele domów się ubrało.
Dojechaliśmy i bardzo szybko nam to poszło, pomimo delikatnej mgły. Nasz kierowca z bombowca dowiózł nas bezpiecznie. Dziękujemy, tatusiu.
Jesteś najlepszy!
O, jesteś najlepszy. O, patrz, Tosia, jak pięknie mają dziewczynki przystrojone.
Pokaż.
Weź. Są! Są dziewczynki, już nam machają. Zobacz, Tosia.
A wiesz, jaki jest mój elfik?
Patrz, tu jakiś elfik na ciebie czeka. I zobacz, Tosiu.
Pewnie jakaś czekolada może być też.
Ja cię myślę. Elfik tu na ciebie czekał z jakimiś takimi prezentami.
Daję wam nożyczki.
Każdego dnia jeden prezencik.
Dzięki. Mhm. Tylko trzy, a potem będzie mogła z nami otwierać też.
Ja cię.
Będzie mogła z nami też ciocia potem otwierać. Ma już do ciebie. Tylko porywanie, już to wyrzucam. Mogę ci pomóc.
Takie niespodzianki czekały na nas.
Ciocia! Ciocia, ja chyba i tak zrobiliście tyle. Em, dziewczyny, ja też potrzebuję dwa koraliki.
Co tworzycie?
Zawsze dla mnie zostało coś jednego.
Renifera.
Patty ci jeszcze jednego odda.
Mogę Patka jednego srebrnego? Tak.
Trzeba im zrobić taki szaliczek teraz, patrz, tak jak tu ma Patty. To Antosia y, zrobimy tutaj, gdzie są jeszcze Wercia, tu ma, tu jest jeden.
O, jest czerwony, zielony.
Zrobimy, o proszę, szaliczek będzie zielony u ciebie, co? Zrobisz tutaj szaliczek? Patrz, tak jak jest tutaj. Widzisz?
A to jest tutaj.
A, bo one takie fajne tu mają te szaliczki.
E, mogę? Ciocia, zobacz na mnie.
No widzę, jak ślicznie.
A zobacz jak ja.
Mhm.
Pięknie.
Prędkość. La, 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 la.
No. No dziewczyny już szaleją tak, że nie można je zatrzymać.
Ciocia mnie goni! O nie! Jest jedna policjantka! Ciocia!
Yy, mamy z, dzieci z głowy na trzy dni spokojnie.
Ciocia, a ja sobie nie poradzę!
Znaczy na dwa, bo jesteśmy do niedzieli. Zobaczcie, jak pięknie mają przystrojony domek. Mają piękne światełka w oknach.
Ja sobie nie poradzę, no!
Choineczka już też ubrana.
Ile ich jest?
Schody przystrojone. Naprawdę pięknie. No i przed domem też jutro wam pokażę, jak mają ładnie.
Uwaga! Ile?
Ja kończę tego vloga, moi drodzy, bo właśnie jesteśmy po kolacji, chcemy się nacieszyć sobą.
Na schodach się nie bawimy.
Dziewczynki trochę niech jeszcze popsocą i idziemy je uśpić i wieczór, miejmy nadzieję, będziemy <laughs> mieć dla siebie.
Zaraz dostanę mandat. Mandaci!
Na razie jest tutaj tak głośno, ale dziewczyny się uwielbiają, więc będą mieć fajny weekend.
Mandat!
Dziękuję kochani, dziękuję kochani za tego vlogmasa krótkiego, ale zawsze. Do jutra. Pa, pa.